W dzisiejszym odcinku Lasy robią klimat sprawdzimy, jak Nadleśnictwo Oborniki i Lasy Państwowe realizują cele zrównoważonego rozwoju. Sprawdzimy, czy na naszym podwórku też prawdziwe są hasła F A O, że bez lasów nie ma zrównoważonego rozwoju. Ale najpierw wyjaśnimy, o co chodzi z tymi celami.
Zrównoważony rozwój to taka idea rozwoju naszego świata, która w latach dziewięćdziesiątych została przyjęta przez O N Z. Z definicji chodzi o to, żeby rozwijać się, żeby żyć lepiej, ale jednocześnie nie niszczyć środowiska, zostawić go dla następnych pokoleń. Jedna z takich definicji czy opisów mówi o tym, że żyjmy tak, jakbyśmy pożyczyli naszą ziemię od naszych wnuków, a nie odziedziczyli ją po rodzicach. To bardzo ogólna definicja. Składa się generalnie zrównoważony rozwój z takich trzech filarów: środowiska, e, społeczeństwa i gospodarki. W miejscu ich styku mamy zrównoważony rozwój. Mamy siedemnaście celów zrównoważonego rozwoju. E, one są dużo węższe niż ogólna definicja. Każdy kraj, organizacja czy firma mogą swoje działania umiejscowić wewnątrz tych celów. Mogą realizować wszystkie lub część. Także lasy państwowe na poziomie lokalnym nadleśnictwa, na poziomie regionu czy całego kraju mogą pokazać swoje działania.
Zrównoważony rozwój opiera się na lasach. Pokrywają one jedną trzecią lądów i są bardzo ważnymi ekosystemami Ziemi. Dostarczają drewna, opału, jedzenia i lekarstw.
Nadleśnictwo Oborniki, a właściwie jego obszar, położony jest w powiecie obornickim. Lesistość tego powiatu to aż trzydzieści jeden procent. Jeszcze sto lat temu, przed wojną, lesistość tego powiatu wynosiła dwadzieścia procent, czyli przybyło nam prawie kilkanaście procent. Dzięki czemu to się stało? Dzięki zalesieniom porolnym uzyskaliśmy dwie rzeczy. Mamy więcej lasu, a poza tym w puszczy mamy cenniejszy gatunek, jakim jest dąb, który tutaj rośnie. Lasy polskie każdego roku pochłaniają dwa przecinek sześć miliardów dwutlenku węgla. Dwutlenek węgla ten pochodzi z energii, która jest produkowana z paliw kopalnych. Dzięki lasom mamy czystszy klimat.
Podobno grzybobranie to polski sport narodowy. Chętnie, niezależnie od wieku, wybieramy się na grzyby i jagody do lasu. Dla części gospodarstw domowych płody leśne to dodatkowy zastrzyk gotówki.
W Polsce zbieranie grzybów jest bardzo powszechne. Szczególnie lubimy zbierać kurki i podgrzybki. Nawet też bywa i tak, że sprzedajemy te grzyby i chętnie są te grzyby kupowane. Możemy w lesie również zbierać jagody, a nawet roślinność zielną, czyli zioła. Należy tutaj pamiętać, że w przypadku zbioru dla potrzeb przemysłowych wówczas należy uzyskać w nadleśnictwie odpowiednią umowę na takie szersze pozyskiwanie płodów runa leśnego. Jest też taka możliwość, że w lesie możemy wystawić pasieki. Wówczas należy w porozumieniu z gospodarzem terenu, czyli z nadleśniczym, ustalić, w jakim miejscu, w jakiej formie możemy właśnie nasze ule umieścić w lesie i dzięki temu zbierać bardzo smaczny i zdrowy miód.
Lasy użytkowane w sposób zrównoważony to element bardziej zielonej gospodarki, bo drewno jest surowcem w stu procentach odnawialnym, a produkty z drewna mają niewielki ślad węglowy w porównaniu do plastiku czy betonu.
Panie profesorze, co to oznacza, że drewno jest surowcem odnawialnym?
Po ścięciu drzew, po pozyskaniu drewna sadzimy nowe pokolenie lasu. Nazywamy to odnowieniem drzewostanu. Od momentu posadzenia nowych drzew po stu latach mamy taki sam drzewostan jak w momencie, kiedy go wcześniej usuwaliśmy, kiedy pozyskiwaliśmy drewno. Co ciekawe, w tym okresie wzrostu drzewostanu, mniej więcej od dwudziestego piątego roku życia do okresu drzewostanu dojrzałego, właśnie mniej więcej sto latek, jak dla sosny, również pozyskujemy drewno. Przerzedzamy właściwie drzewostan. To tak jakbyśmy przerzedzali rzodkiewkę czy marchewkę. Z tych cienkich drzew robimy również użytek, produkujemy najczęściej papier, a jednocześnie robimy miejsce w drzewostanie dla drzew przyszłościowych, które świetnie się rozwijają i, i właśnie spełniają wieloraką funkcję lasu. Las jednocześnie jest takim idealnym przykładem, czy w ogóle pozyskiwanie drewna jest idealnym przykładem surowca odnawialnego, który jest chyba na przeciwległym biegunie w odniesieniu do ropy naftowej, węgla kamiennego czy gazu ziemnego.
Często słyszymy pojęcie zielonej gospodarki. Co to takiego?
Zielona gospodarka, biogospodarka czy koncepcja gospodarki o obiegu zamkniętym to przede wszystkim skupienie się na tym, aby nie generować dodatkowych czy nadmiernych ilości dwutlenku węgla do atmosfery. A to również wykorzystywanie, przede wszystkim wykorzystywanie surowców organicznych, również wykorzystywanie surowców z recyklingu, a także na przykład pozostałości z produkcji rolniczej. Ponadto w zielonej gospodarce też warto skupić się czy wykorzystywać nowoczesne tkaniny, na przykład wiskoza czy tencel, które są pozyskiwane czy uzyskiwane z drewna, ale również na przykład folia z kukurydzy, która jest wykorzystywana do pakowania czy owijania żywności.
Znajdujemy się w szczególnym miejscu, w bardzo dużym obszarze leśnym, który ma długości przeszło sto kilometrów i szerokości około dwudziestu kilometrów. Przed stu laty zdarzyła się tutaj taka wielka katastrofa, bo w większości te drzewostany zostały zniszczone przez strzygonię hojnówkę. Powstały tutaj gołe wydmy, bez drzewostanu. W związku z tym w chwili obecnej mamy bardzo dużo drzewostanów starych, takich, które dochodzą do kresu swojego życia. W związku z tym, żeby zachować trwałość tych drzewostanów, tego dużego kompleksu, musimy podejmować działania. Polegają one na przebudowie, czyli wprowadzaniu młodego pokolenia oraz przebudowie gatunkowej. Jak do tego dochodzimy? Dochodzimy poprzez wprowadzanie różnych form cięć. Jednym z takich cięć jest zrąb. Pozyskujemy drewno. Do tego pozyskania podchodzimy w sposób taki bardzo pragmatyczny. To drewno na zrębie y, dzielimy już na odpowiednie sortymenty. Jest drewno podzielone, które będzie kiedyś stanowiło więźbę dachową. Z tego drewna będą wyprodukowane meble ogrodowe, również powstanie papier i płyta O S B. Wiemy, że dom wybudowany czy wszelka zabudowa z drewna pozostawia o wiele mniejszy ślad węglowy, bo dom z drewna to pięć razy mniej wydanej energii niż dom wybudowany z cegły czy innych materiałów.
Przemysł oparty na drewnie tworzy nowoczesne miejsca pracy. Mieszkańcy, którzy mają zagwarantowany dostęp do lasów, mogą pracować i zarabiać.
Dzięki prowadzeniu zrównoważonej gospodarki leśnej drewno z Nadleśnictwa Oborniki posiada certyfikaty F S C i P E F C. Na jego terenie działają cztery tartaki, trzy zakłady produkują meble z lokalnego drewna.
Drewno kupujemy z lasów lokalnych, tutaj na terenie y, Nadleśnictwa Łopuchówko i Oborniki i Babki. Drewno jest y, certyfikowane, co wiąże się z tym, że łatwiej jest nam sprzedać na eksport. Zatrudniamy na ten moment około pięćdziesięciu osób. Cała gmina nasza zatrudnia około tysiąca osób w kilku zakładach produkujących tego typu zlecenia. Lokalnie znaczy taniej. Drewno ściągane z poza obwodu powiedzmy stu kilometrów to już się mija z celem ze względu na cenę transportu. Tańszy surowiec to automatycznie jesteśmy bardziej konkurencyjni w, w sprzedaży.
Ważny element życia gospodarczego i społecznego stanowią zalesione zlewiska rzek. Dostarczają siedemdziesiąt pięć procent słodkiej wody. Lasy chronią przed powodziami, wichurami, erozją brzegów morskich. Las to miejsce występowania osiemdziesięciu procent wszystkich gatunków roślin i zwierząt występujących na ziemi.
Prawie sześć i pół tysiąca hektarów, czyli blisko trzydzieści cztery procent obornickich lasów, spełnia szczególną funkcję ochronną. W takich lasach produkcja schodzi na dalszy plan.
Jeżeli chcemy zrozumieć rolę lasu, to może zacznijmy od tego, że wyobraźmy sobie, jak wyglądałby ten las, gdyby go tutaj nie było. Gdyby nie było tutaj lasu, to nie byłoby tutaj dużych zwierząt, takich jak na przykład jelenie, który teraz jest fantastyczny okres rykowiska, który swym rykiem jak gdyby yy, zbliżają ludzi, którzy przyjeżdżają, przychodzą tutaj rankiem, wieczorem, w nocy, nasłuchują, jak to rykowisko brzmi. Nie byłoby też ptaków, ptaków, które gnieżdżą się na tych drzewach, które swym śpiewem y, umilają nam cały dzień i, i noce. Wszystko by było po prostu, byłoby tu cicho. Po deszczu woda szybko by spływała do okolicznych rowów, dalej do rzek. Ludzie nie mogliby zbierać jagód, grzybów, gdyż nie byłoby tutaj tego lasu. Jednocześnie las jest to miejsce dla wielu organizmów. Różnorodność lasu wpływa na to, że będzie on odporny na zmiany klimatyczne.
Lasy realizują więc cele zrównoważonego rozwoju, te związane ze środowiskiem, takie jak czysta woda i warunki sanitarne, działania w dziedzinie klimatu, życie na lądzie. Gdy używamy drewna w sposób zrównoważony, to realizujemy cele wzrost gospodarczy i godna praca, innowacyjność i zrównoważona produkcja i konsumpcja. Gdy ogrzewamy domy drewnem opałowym, to realizujemy cel czysta i dostępna energia.
Lasy państwowe realizują nie tylko cele związane z przyrodą czy gospodarką, ale także związane ze społeczeństwem. Przez to, że lasy są ogólnodostępne, że każdy z nas może iść do lasu, realizowany jest cel dziesiąty. Samo przebywanie w lesie powoduje to, że jesteśmy zdrowsi, bardziej zrelaksowani. W ten sposób realizujemy cel trzeci. Cel pierwszy i drugi, czyli zero głodu i koniec z ubóstwem, są realizowane dzięki temu, że każdy z nas może iść do lasu, zbierać jagody czy grzyby. W lasach państwowych pracuje coraz więcej kobiet. Pracują na różnych stanowiskach, od najniższych po najwyższe, od terenowych po biurowe. Dzięki temu realizowany jest cel piąty, równość płci. A dzięki ogólnodostępnej edukacji leśnej realizowany jest cel czwarty, odnoszący się do dobrej jakości edukacji dostępnej dla wszystkich.
Realizacja celów zrównoważonego rozwoju jest szczególnie ważna w lasach modelowych. Lasy te powstają w wyniku inicjatyw oddolnych i stanowią połączenie różnych środowisk badawczych i podmiotów decydujących o użytkowaniu zasobów naturalnych.
Na czym polega koncepcja lasu modelowego?
Myślę, że najlepiej wyjaśnić to na przykładzie. Wyobraźmy sobie to miejsce, tę rzekę i ten las, który mamy tutaj i posadźmy na brzegu tej rzeki leśnika, tego, kto pływa kajakiem, tego, kto biega, kto mieszka w Obornikach i przychodzi tu czysto rekreacyjnie, albo tego, kto jest zainteresowany produkcją energii z tej rzeki, bo ona ma ten potencjał energetyczny. I gdy zbierzemy określoną grupę osób, to okaże się, że każdy z nich ma inne wyobrażenie, inne oczekiwania wobec tego fragmentu przestrzeni, w którym wszyscy żyjemy i którym gospodarujemy. I właśnie na tym polega las modelowy, że zbiera się tych wszystkich partnerów do wspólnego stołu po to, aby rozmawiać, po to, aby definiować problemy główne, które nurtują wszystkich w tym obszarze, a następnie szukać rozwiązań.
Dlaczego Nadleśnictwo Oborniki przystąpiło do tego projektu?
Las modelowy w Obornikach to jedyny tego typu projekt w Polsce. Aktualnie na świecie znajduje się około sześćdziesięciu tego typu lasów w trzydziestu pięciu krajach. W dwa tysiące piętnastym roku tu w Obornikach siedemnaście instytucji, organizacji, stowarzyszeń podpisało deklarację partnerstwa na rzecz ochrony zasobów naturalnych. To, co należy podkreślić, to była zupełnie dobrowolna inicjatywa. Niezwykle istotnym elementem każdego lasu modelowego jest tak zwany plan strategiczny. Zawiera on pewien zestaw działań, które mają rozwiązać pewne określone problemy, które zostają zdiagnozowane w środowisku. I tak też było w przypadku Obornik. Te siedemnaście instytucji wspólnymi siłami określało, jakie są oczekiwania, jakie są problemy w danym terenie, a następnie w ramach tego planu rozpoczęła się realizacja określonych działań. I tak w naszym lesie modelowym w Obornikach udało się już po części rozpocząć rekultywację Jeziora Rogocińskiego. Przywróciliśmy około sześć i pół kilometra zadrzewień wzdłuż rzek Wełny i Flinty, a także usprawniliśmy infrastrukturę turystyczną wzdłuż rzeki Wełny. To bardzo ważny szlak kajakowy tu właśnie na tym terenie. Zresztą cała kampania edukacyjna, którą prowadzimy, W Nadleśnictwie Oborniki to również jest pokłosie zapisów tego planu strategicznego. Lasy modelowe opierają się na kilku ważnych filarach. To przede wszystkim, przede wszystkim partnerstwo, to wzajemne zobowiązanie do równowagi w użytkowaniu zasobów naturalnych. Lasy modelowe to także wymiana wiedzy i doświadczeń.
W polskich lasach realizowanych jest aż czternaście z siedemnastu celów zrównoważonego rozwoju, czyli sposobu na rozwój naszego świata. Mam nadzieję, że przekonaliśmy Państwa, iż bez właściwie zarządzanych i użytkowanych lasów zrównoważony rozwój nie byłby możliwy.